Smolder, czy pełnym imieniem Ignacarius, Gigantareno Rex Lespes Offerentis, to wielki, mały dziedzic potężnych kamaworskich smoków, powiązany chociażby z Viego. Choć gracze trochę się podzielili, bo jedni uważają go za kolejną słodką postać, zupełnie niepasującą do ligi i wręcz wskazują, że mając tyle smoków dostaliśmy Smoldera, a innym podoba się słodki smoczek z pełnym pakietem nawiązań i słodkich interakcji. No cóż, znacie mnie już dość długo, także na pewno wiecie, że ja bym był bardziej zadowolony z takiego przepotężnego, wielkiego smoczyska albo smoka, który dorasta w trakcie gry. Natomiast dzisiaj nie o tym, dzisiaj zadamy sobie pytanie, jak wyszło jego lore. Moi mili, krótki komunikat od partnera technologicznego kanału. Wchodząc w link z opisu lub przypiętego komentarza, znajdziecie ogromne promocje na sprzęt Endorfy z okazji tygodnia akcesoriów. Promocje są naprawdę zacne. Zresztą widać, bo sprzęt dość sukcesywnie znika. Wchodząc w link z opisu lub przypiętego komentarza, na dole odnajdziecie odnośniki do sklepów objętych promocją, gdzie znajdziecie myszki, słuchawki, mikrofony czy ramiona do nich. Tak właśnie wygląda ramię od Endorfy i mikrofon Solum Studio, który też jest objęty promocją, przez który mnie osobiście tak właśnie słychać. Tydzień akcesoriów trwa do 4 lutego. Pięknie dziękuję za uwagę i przechodzimy do materiału. Kochani, lore Smoldera jest podzielone na dwie części. Pierwsza dotyczy rozszerzenia smoków, jak i losów samego Kamaworu. Zatem brzmi dobrze, prawda? A druga losów samego małego Smoldera. Według historii smoki miały żyć w krainach Kamaworu na długo przed tym, jak te krainy w ogóle miały swoje nazwy. Przypominam, że Kamawor to nie jest tylko królestwo, do którego upadku doprowadził Viego, ale cały kontynent na wschód od znanej ligolegendowej mapy jest określany właśnie kontynentem Kamaworu. Trochę podobnie jak mamy z Shurimą, ponieważ mamy przecież Imperium Shurimy, ale cały kontynent nazywany jest kontynentem shurimańskim, pomimo tego, że mamy tam jeszcze Targon czy Ixtal. Natomiast po przybyciu śmiertelników do kamaworskich krain rozpoczął się konflikt ludzi ze smokami. Top. Tutaj jedna rzecz mnie zastanawia. Według kanonu League of Legends jednymi z pierwszych cywilizacji były te w Ionii, Freljordzie i właśnie w Kamaworze. Kilka tysięcy lat w przeszłości doszło do wydarzenia określanego zachodnią migracją, gdzie podróżnicy Kamaworu udali się na kontynenty Valoranu i Shurimy, zakładając osady, wioski czy całe państwa. Zresztą o tej migracji wspominałem dosłownie we wczorajszym materiale o Targonie. Zatem, gdy czytamy, po przybyciu śmiertelników nastał nasz konflikt. Skąd zatem przybyli ci śmiertelnicy? Czy może jest jeszcze jakiś nieznany kontynent? Czy może najpierw do Kamaworu przybyli ludzie z Freljordu, Ionii czy innego miejsca? Ja wiem, że to jest pierdoła. Nie mówię tego na zasadzie narzekania, tylko jak już coś takiego mamy, to nie ukrywam, że bardzo chętnie bym się dowiedział, skąd ci ludzie tam przybyli. Idźmy, kochani, dalej. Wspominany konflikt ludzi ze smokami został zakończony dopiero, gdy pierwszy król Kamaworu ukorzył się przed matką smoczego rodu, błagając o użyczenie smoczej potęgi jego armiom, by wielkie imperium, które sobie wymarzył, miało rację bytu. Dla ciekawskich wiemy, jak nazywał się ten owy pierwszy król i oczywiście nie był to Viego, a nazywał się Kamor. To właśnie do niego pierwotnie należało ostrze dzierżone dzisiaj przez Viego. Niemniej, smoki również miały swoją przywódczynię, która wraz z władcą Kamorem złożyli specjalną przysięgę określaną Vol Visperi Desinvein. Tutaj znaczenia tego określenia nie dowiemy się z samej historii bohatera, aczkolwiek osoba stojąca za fabułą postaci rozszerzyła, że można to przetłumaczyć jako Wola Visperi i Desinvein, gdzie, co ciekawe, Visperi to jest stara obelga dla smoków, a Desinvein dla ludzi. Ciekawe, że złożono taką obelżywą przysięgę. Niemniej, owe śluby doprowadziły do związania ludzi i smoków Kamaworu. Wiemy również, że ową przywódczynią smoków była smoczyca określana babką Żmiją. I aktualnie z naszej wiedzy wynika, że ta nie żyje. I co ciekawe, wiedzieliśmy już wcześniej, że taka smoczyca istnieje. Za tą wiedzę jest odpowiedzialny pewien lorowy element, w sumie jeden z dwóch, które mnie, lekko mówiąc, tylko Co ciekawe, oba występują przy fabule Smoldera.
Drażnią.
Babka Żmij została pokonana przez nikogo innego jak Nile. Niemniej, smoki były lojalne tronowi i kolejnym rodom oraz pomagały Kamaworowi w podbojach. W zamian za to rodziny królewskie, jak i ludzie w Kamaworze składali smokom ofiary. Chociażby bydło. Natomiast dzięki innym ofiarom, czyli złotu, klejnotom i innym kosztownościom, smoki zgromadziły ogromne bogactwo, co prowadziło według kultury Kamaworu do wykreowania szacunku. W sensie i tak oczywiście smoki go miały, ale kosztowności jeszcze ich status zwiększały. Zdarzali się oczywiście ludzie chcący położyć swoją łapę na smoczych skarbach, aczkolwiek szybko z tego rezygnowali. Niemniej, babka Żmija żyła dość długo, przeżywając sporo swojego potomstwa i innych smoków. Nawet dożyła panowania za czasów króla Viego. I do tej pory lore Smoldera jest, powiedziałbym, całkiem okej. Powiem więcej, moim zdaniem ta część jest ciekawsza niż same losy małego smoczka. I właśnie ta historyczna część jest, a przynajmniej wydaje się być, bardzo dobra, prawda? Musiała nadejść. Moja druga ulubiona rzecz.
Zrujnowanie.
To zrujnowanie nigdy mi nie da spokoju, prawda? Viego miał wezwać imperialne smoki, by te towarzyszyły jemu i jego zastępom rycerzy w wyprawie na błogosławione wyspy. Smoki nie rozpoznały postępującego szaleństwa króla, a żadne skarby Runeterry nie oszczędziły im okrutnego losu, jakie przyniosło ze sobą zrujnowanie. Wiecie, dlaczego nie cierpię tego fragmentu? Ponieważ czuję, że to, co jest tutaj, zostało olane i może nie wyrzucone do śmieci, ale po kolei. Moim skromnym zdaniem nadejście smoków razem z Viego na błogosławione wyspy to jest taka prezentacja mocy, prezentacja potęgi. Nie tylko pojawiła się tam armia, ale również i smoki. No bo te przecież stanowią ogromną wartość, jeżeli chodzi o aspekty bitewne, co zresztą pokazała Daenerys w Grze o Tron. I wiecie co? Anthony Reynolds napisał to wręcz arcydzieło. Powieść Zrujnowanie, która dotyczy dosłownie tego, o czym teraz rozmawiamy. Dosłownie ciśnie się na usta pytanie, czy w tej bajce były smoki? Nie było. Ja jeszcze rozumiem retconning starych historii, takich postaci jak Shaco, Cho'Gath czy Kog'Maw. No im by się to wręcz przydało. Przepraszam, ale niespójność z tą powieścią, to drogie, kochane Riot Games, to woła o pomstę do nieba. Jasne, w karciance Legends of Runeterra były zrujnowane kamaworskie smoki i podobne im bestie, aczkolwiek z tego co wiem, to były one zrujnowane, gdy powrócił Viego i przejął je tak samo, jak zrobił to z Shyvaną, a nie robił tego 1000 lat wcześniej. Zresztą te zrujnowane smoki, jak wszystko co zrujnowane w karciance i w League of Legends, wyszło właśnie związane z eventem Strażników Światła, gdzie to Viego powrócił i rujnował różne istoty, różnych bohaterów, różne postacie. Wiecie co jest najgorsze? Że naprawa tego jest po prostu banalna. Wystarczy zrobić coś na zasadzie. Po zdarciu bariery chroniącej błogosławione wyspy, imperialne smoki poleciały w sekrecie na drugą stronę archipelagu, wypatrując potencjalnych sił nieprzyjaciela. Wszak Viego był tam pierwszy raz, no mógł podejrzewać, że będą tam jakieś siły, prawda? Imperialne smoki po zdarciu bariery ochronnej odleciały na inną część wysp, odkrywając tajemniczy skarbiec. Jako istoty pożądające kosztowności zostawiły króla samemu sobie. Wszak na błogosławionych wyspach była masa artefaktów. Stąd jakiś skarbiec poza stolicą Helią, w którym byłoby najwięcej złota, klejnotów i tak dalej, o którym prawie nikt by nie wiedział, a smoki powiedzmy byłyby w stanie takie bogactwo wywęszyć, albo w sumie jako świadome istoty też słyszały o błogosławionych wyspach i bogactwach na nich, no to też miałoby to jakiś sens. W obu przypadkach przez działania Viego doszłoby do zrujnowania i owe smoki zostałyby zrujnowane. Nie chce mi się wierzyć, że nikt nie zwrócił na to uwagę. Wystarczy proste wyjaśnienie i mam nadzieję, że takowe dostaniemy. No dobrze, wróćmy natomiast do historii. Gdy smoki udały się niby to z Viego. Garstka smoków jednak pozostała w Kamaworze, I była świadkami, zdawałoby się, niekończących zaniedbań i konfliktów. W sensie wiadomo, że jak Kamawor stracił króla, to nie działo się tam zbyt dobrze, również przed tym nie działo się tam zbyt dobrze, ponieważ żeby uratować Izoldę, Viego dosłownie zrujnował ekonomię całego królestwa. Zgromadzone w niszczejącym pałacu smoki patrzyły, jak niegdyś wspaniałe królestwo popada w ruinę. Minęły wieki, nim wykluł się następny imperialny smok. I tutaj przechodzimy do drugiej części, do tej części de facto związanej ze Smolderem. Muszę przyznać, że ta cała poprzednia część miała potencjał. Fajnie, że chciano rzucić światło na kamaworskie smoki i samo stare królestwo. Doceniam ten pomysł, bo jest naprawdę zacny, ale jak widać, napisanie postaci w zgodzie z obowiązującym kanonem wydaje się być nie za bardzo po drodze. No chyba że dostaniemy jakieś wyjaśnienie, to okej. Dobrze, Smolder. Jego matka była smoczycą, która najwyraźniej w Kamaworze pozostała, a Smolder wykluł się z jaja. Tamtejsza sytuacja, jak już sobie powiedzieliśmy, nie była zbyt zbalansowana. Niedobór zwierzyny zmusił jego matkę do coraz odleglejszych polowań. Skutkowało to faktem, że ich gniazdo stało się podatne na ataki noksjańskich poskramiaczy, którzy mieli za zadanie wykradać smoki i trenować je tak, by wcielać je do noksjańskiej armii. Także trzeba przyznać, że jest to kolejny ciekawy wątek, który nam Smolder wprowadził, aczkolwiek jest to wątek bardzo szczątkowy, niemniej doceniam, że coś takiego się pojawiło. Pewnego razu, gdy matka Smoldera odleciała na polowanie, owi noksjańscy poskramiacze po prostu wykradli młodego smoka i wyruszyli w rejs do domu, aby odebrać należną im nagrodę. Nie minęło jednak wiele czasu od zakończenia ich podróży, nim smocza matka odkryła położenie statku, ścierając go swym ognistym oddechem w proch. W powstałym chaosie młodzieniec został porwany przez prąd na pobliską wyspę u wybrzeży Noxusu. Gdzie to dokładnie było, tego niestety nie wiemy. Pobliska wyspa u wybrzeży Noxusu brzmi jak któraś z tych tutaj. Aczkolwiek jakby się tak uprzeć, to wyspy należące do Noxusu też można by powiedzieć mają noksjańskie wybrzeża, prawda? Więc jakby tak już naprawdę kombinować, to powinniśmy uderzać w tę stronę. Natomiast nie wiemy, gdzie owa wyspa dokładnie się znajdowała. Sam Smolder był przerażony, samotny i głodny. I przypomniał sobie lekcję swojej matki i zaczął polować w tym osobliwym środowisku na drobną zwierzynę. Pewnego razu spotkał młodego chłopca imieniem Marinos. Chłopiec nazwał swojego nowego smoczego przyjaciela Smolder. Młody smok coraz lepiej się komunikował, a ich przyjaźń kwitła. Tylko że w tajemnicy.
Chłopiec obawiał się, że jeśli ktoś odkryje Smoldera, zabierze go na kontynent i sprzeda temu, kto zapłaci najwięcej. Trzeba przyznać, że całkiem słuszne rozumowanie. Natomiast kolejne lata mijały. Chłopiec dorastał i dorósł, a smok nadal pozostawał mały. Wiadomo, cykl smoczego życia jest o wiele dłuższy niż ludzkiego. Marinosowi przybywało obowiązków i nie miał już tyle czasu dla smoka, ile miał za dziecka. Chcąc zabić nudę, Smolder zdecydował się nauczyć ziać ogniem, jak smoki z opowieści Marinosa. Po wielu próbach z jego paszczy w końcu nie poleciały drobne iskry, ale czysty ogień. Smok tak podekscytował się osiągnięciem, że nie zauważył, jak ten cały ogień się rozprzestrzenia, dopóki nie ogarnął koron drzew. Nagle w powietrzu rozgrzmiał potężny ryk. Przyciągnięta dymem matka Smoldera zapikowała w dół i czule objęła swoje dziecko, jakby nigdy się nie rozstali. Tutaj trzeba przyznać, że może to się wydać dziwne, ponieważ Runeterra jest przecież ogromna, więc tak na logikę to albo akurat tamtędy musiała matka Smoldera przelatywać, że ten dym zauważyła, albo potrafi wyczuwać dym ze smoczego ognia z setek czy nawet tysięcy kilometrów. Na szczęście na to mamy odpowiedź. Uniesiony za kark Smolder obserwował rozprzestrzeniający się pożar, pierwszy raz w życiu szybując i obserwując świat tak, jak powinien obserwować prawdziwy smok. Smolder przesiaduje teraz z matką na zboczu klifu, na którym tak długo czekała na znak życia od syna. Więc matka Smoldera nie zostawiła go, a wiele lat czekała w pobliżu, starając się syna odnaleźć. Tutaj ciśnie mi się na usta takie soczyste o słodziutko. Teraz każdej nocy opowiada mu o historii jego rodu, znaczeniu i obowiązków imperialnych smoków oraz uczy go, jak doskonalić swoje umiejętności. Pewnego dnia, gdy młodzieniec będzie gotów, w sensie Smolder, powrócą do ojczyzny swoich przodków i zapoczątkują nową, złotą erę Kamaworu. No cóż, generalnie sama historia najgorszą nie jest. Wydaje mi się, że jest lepsza od historii K'Sante czy Milio, natomiast totalnie szczerze. Przyznaję się szczerze, że zawodu się nie spodziewałem. Z ciekawości przewertowałem powieść Zrujnowanie, żeby zobaczyć, czy są tam fragmenty o smokach. No i są dwa, które wam przeczytam. Znajdowali się w jednym z zamkniętych pałacowych ogrodów. Kalista wyprowadziła stryja z sypialni w obawie, że jego zdumiewający entuzjazm obudzi królową. Było to miejsce pełne spokoju, ciche, odosobnione, ukryta oaza, którą Kalista zawsze lubiła. Otoczony murami i kolumnami ogród miał w swym centrum szemrzącą cicho fontannę. Kwitły tu kwiaty z różnych zakątków świata, a barwne smokolibry spijały z nich nektar długimi językami. Ich niewielkie skrzydełka brzęczały niestrudzenie, a po błękitnym niebie leniwie pełzły chmury. Jeżeli dobrze rozumiem, to mowa tutaj o owadach, które po prostu w części swojej nazwy mają smok. I drugie miejsce.
Choć Kalista dorastała na wybrzeżu, rzadko bywała na pełnym morzu. Na początku rejsu obserwowali wiele ptaków, ławic śmigających ponad falami, latających smoczych ryb. I później mamy wymienione inne istoty. Zatem Riot Games rękoma Anthony'ego Reynoldsa zrobiło ogromnie przefantastyczny world building, jeżeli chodzi o Camavor, i teraz wydają coś, co jest z tym niespójne. Wydawałoby się, że w powieści, która niezwykle mocno traktuje o Camavorze i ma ponad 400 stron, to będzie jakaś wzmianka o smokach, skoro miały tak ogromną rolę, prawda? Co mam wam powiedzieć poza tym, że jestem po prostu zawiedziony? No ale dobrze, kochani, zostały nam relacje Smoldera z innymi postaciami. Smolder ma trzy. Z Viego, Shyvaną i Aurelionem. I teraz tak. Albo są to najgłupsze relacje stworzone kiedykolwiek w historii League of Legends, albo jego fabuła będzie rozwijana i o czymś tutaj po prostu nie wiemy. W ramach wyjaśnienia, do wszystkich tych wspomnianych postaci bohater ma interakcje w grze, aczkolwiek interakcje nie zawsze oznaczają, że postacie mają relacje. Nie oznacza to, że się spotkały, nie oznacza to, że są ze sobą powiązane, a bardzo często te interakcje, te teksty w grze przedstawiają scenariusz, a co by było, gdyby jakaś dwójka się po prostu spotkała. Natomiast w temacie wyjaśnienia relacji, Viego, no to okej, Smolder z tego co wiemy na moment robienia przeze mnie tego materiału, takiej stricte, stricte relacji z Viego to nie ma. Co do zasady może tutaj chodzić o to, że Smolder należy do grupy imperialnych smoków Camavoru, których smocza liderka i inne smoki miały układ z Viego. Okej, może o to chodzi. Natomiast to wyjaśnienie wydaje mi się być takim trochę rozwodnionym. Wydaje mi się, że bardziej chodzi o to, że mama Smoldera opowiada mu przecież historię ich królestwa i dziedzictwa, więc smoczek może znać Viego po prostu z opowieści. I okej, to jest jak najbardziej fajna, ciekawa i bardzo dobrze wykreowana relacja, muszę przyznać. Tego typu nieoczywiste, niebezpośrednie koneksje między dwójką bohaterów to jest raczej rzadkość w League of Legends. Także tutaj moim zdaniem wyszło to naprawdę ciekawie i bardzo dobrze, jak również bardzo naturalnie. Czy brakuje tutaj relacji z Nilą? No idąc tym samym tokiem rozumowania, to niekoniecznie, ponieważ matka z synem nie musieli wiedzieć, że to właśnie Ashleszówna pokonała przywódczynię smoków. Relacja z Aurelionem i Shyvaną, no to tutaj jest ta masakra. Aurelion to astralny byt, który przybrał postać smoka, więc jest określany astralnym smokiem, a Shyvana to półsmok. No i wygląda na to, że relacja polega na zasadzie, bo jedno i drugie to smoki. To tak jakby w sumie zrobić, że wszystkie jordle mają ze sobą relacje, albo nie wiem, wszyscy ludzie, wszyscy wastajowie. Na ten moment pod kątem rozumowania lorowego, kanonicznego, logiki tutaj nie ma. Za grosz. Aczkolwiek mam nadzieję, że wyjdzie jakieś opowiadanie, które być może nam te relacje wyjaśni. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję pięknie za obejrzenie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.